Get your money for nothing.
What's that?
And the chicks for free.
Look at that, look at that.
Get your money for nothing. And the chicks for free.
Money for
Polskie Radio Rzeszów, Kalejdoskop, to wtorek, 24 czerwca, 16 po 8.
Gość Kalejdoskopu.
I zgodnie z zapowiedzią w naszym studiu doktor habilitowany Bartosz Wróblewski, profesor w Instytucie Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie Uniwersytetu Rzeszowskiego. Witamy. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam Państwa.
Co najmniej 3 osoby zginęły, a kilka zostało rannych po tym, jak irański pocisk trafił w budynek w Berszewie w Izraelu. Podają to izraelskie media. Do tego doszło w nocy. Mimo ogłoszenia przez Donalda Trumpa zawieszenia broni między Iranem a Izraelem, Iran przeprowadził nad ranem kolejny atak. Według sił zbrojnych Izraela wystrzelił w sumie 3 salwy rakiet, a szef irańskiej dyplomacji Abbas Araghchi oświadczył nad ranem, że Teheran nie zawarł na razie żadnej umowy o rozejmie z Izraelem. Dodał jednak, że jeżeli Izrael wstrzyma walki do godziny 4 czasu irańskiego, czyli 2:30 w Polsce, Iran powstrzyma się od odwetów. Jest zatem rozejm, czy nie ma i w ogóle nie będzie tego rozejmu? Jak pan na to patrzy?
<laughs> No tak, przepraszam. No, oczywiście ja nie jestem prorokiem, żeby powiedzieć, jak jest na pewno.
A stan na teraz?
Mogę powiedzieć tak, że prezydent Trump podał pewne informacje, ale w typowy dla siebie sposób, to znaczy bombastyczny, bezsensowny. Warunki, które on przedstawił, to wyglądały jak jakaś kapitulacja Iranu, no bo z tego, co on powiedział, wynikałoby, że Iran się zgodził wstrzymać natychmiast swoje ataki, a Izrael będzie mógł jeszcze tam przez ileś tam godzin go bombardować. Więc dodam, że ja to też przeczytałem <laughs> rano. No więc mnie od początku wydawało się, że takie warunki są po prostu niemożliwe. Natomiast to nie odpowiada nam na inne pytanie, czy jednak nie zawarto umowy, no tylko że teraz zanim ona wejdzie w życie realnie, no to mogą minąć jeszcze parę godzin na jakieś wzajemne ostrzały. Bo obiektywnie wydaje mi się, że to musi być tak, że obie strony jednocześnie wstrzymują Wstrzymują ogień. Nie może być tak, że nie wiem, Izrael jednak ostatni raz zbombarduje tutaj Teheran, a Teheran nie odpowie. W dużej...
Wojskowi reagują później niż politycy.
Nie, nie. Nawet powiedziałbym, że często prestiż.
O co chodzi?
No przecież jeżeli by Iran ogłosił, że wstrzymuje ogień, a Izrael go, nie wiem, jeszcze przez 6 godzin tam zrzucał bomby, no to byłoby widowiskowe przyznanie się do jakiejś klęski. No i tego raczej reżim irański nie zrobi. Więc jeżeli wejdzie rozejm w życie, a podejrzewam, że raczej tak, ale mówię raczej. Proszę mnie nie mówić, że mówiłem na pewno. To będzie w ten sposób, że obie strony będą musiały wstrzymać rzeczywiście ogień jednocześnie.
Według amerykańskiej prasy odpowiedź Iranu na ostatnie amerykańskie ataki była słaba i pokazuje, jak słaby jest reżim w Teheranie i czy rzeczywiście mamy do czynienia z pokonanym Iranem?
O, to jest już pytanie dużo trudniejsze, no bo rozejm albo wejdzie w życie, albo nie, a ja mówię, no raczej wydaje mi się, że w jakiejś formie wejdzie. Natomiast
Na warunkach amerykańsko-izraelskich?
pytanie, czy no, skąd wiemy, jakie są te warunki? Tu chciałem przejść do meritum. Przecież my żyjemy w bańce informacyjnej podawanej przez obie strony, która no, nie podaje nam istotnych informacji. Czy odpowiedź irańska jest słaba, czy nie. W czasie tego konfliktu z obu stron wyszło na jaw pewne niespodzianki. Zarówno okazało się, że Iran jest słabszy w pewnych dziedzinach, które wydawałyby się, że powinien jako kraj no, taki półtotalitarny być rozwinięty. I to nie chodzi mi o lotnictwo. Chodzi mi o wywiad. Przyzwyczajeni jesteśmy, w każdym razie ja, że kraj o takim bardziej brutalnym reżimie kontroluje swoje terytorium. Tymczasem tu na początku konfliktu Izrael rzeczywiście okazało się, że dużo, to znaczy bombardował pewne punkty, w których rzeczywiście byli dowódcy, naukowcy itd. Czyli wykazał się tutaj świetnym rozpoznaniem terenu przeciwnika pod względem wywiadowczym. Natomiast z drugiej strony nie można powiedzieć, że i z drugiej strony nie doszło do pewnych niespodzianek. Okazało się, że ten Iran ma rzeczywiście tych rakiet bardzo dużo. Proszę pamiętać też, że Izrael jest również krajem, no nazwijmy to takim o bardzo ostrym reżimie wojskowym, więc tam jest totalna cenzura. I to jest fakt, tam jest odpowiednie ustawodawstwo o cenzurze. Służby bezpieczeństwa są odpowiednio rozwinięte, wobec tego informacje o stratach Izraela też są zakłamane.
Oczywiście, że można powiedzieć, Izrael miał lepszą obronę przeciwlotniczą, ale ilość tych rakiet, jaka spadła na, no, konkretnie na Tel Awiw, Hajfę, Berszewę i parę innych miejscowości, jest niebywała w dotychczasowej historii Izraela. Tak mówiąc nawiasem, gdyby Iran mógł wyposażyć swoje rakiety w głowice atomowe, teoretyczna możliwość, no wszystkie, to dużo by ich było, no to pomimo tego, że Izrael zestrzeliwał te rakiety, no to już w zasadzie miasta izraelskie by nie istniały.
Panie profesorze, ja wejdę w słowo, bo dlaczego w ogóle doszło do tego konfliktu? Czy chodzi tylko o kwestię programu nuklearnego Iranu?
Tu jest sprawa bardziej skomplikowana. No oczywiście, że chodzi między innymi o program nuklearny Iranu. Ale tu ściśle mówiąc, szyicki reżim Iranu nie jest moim zdaniem no, zwalczany tak ostro tylko ze względu na program nuklearny jako taki. <clears throat> Tylko ze względu na to, że uznał Izraela za swojego głównego wroga. To jest już ściśle ideologiczny wybór reżimu irańskiego. Izrael w takich sytuacjach, no jak ma wyznaczonego wroga, no to rzeczywiście działa na całego. I tutaj sam Iran wyznaczył sobie, sam reżim irański wyznaczył sobie takiego, a nie innego wroga. No i w tym kontekście jego program nuklearny jest podwójnie niebezpieczny. Przepraszam, złośliwie powiem, gdyby on był przeznaczony, nie wiem, na Arabię Saudyjską, ta bomba atomowa, i Izrael miał 100-procentową pewność, że nie jest to bomba atomowa wymierzona w niego, no też by Iran napotykał oczywiście sprzeciwy, ale podejrzewam, że o połowę mniejsze. Natomiast podkreślam, to wszystko jest no, teoretyzowaniem. Natomiast w takim kontekście no, Iran stał się jakby głównym przeciwnikiem Izraela. No, a no i przy okazji Stanów Zjednoczonych również z innych powodów. Natomiast jeszcze chciałbym podkreślić, że to, do czego doszło, to nie wynika tylko z podstawowych przyczyn, ale również z pewnych uwarunkowań obecnych. I tu za najważniejsze bym uznał to, że oczywiście w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych władzę objęli politycy, znaczy w Izraelu sprawuje ją w zasadzie już w różnych formach od 20 lat. Natomiast w Stanach Zjednoczonych objął ją polityk, którzy są, no, użyję tego słowa częściowo, awanturnikami politycznymi.
I nastąpiła ta polityczna koincydencja.
Tak, dla premiera Netanyahu wojna jest podstawowym narzędziem w ogóle utrzymywania się przy władzy. Już nawet nie obrony Izraela, choć ja bym nie mówił, że nie, ale dla niego przedłużanie stanu wojny jest podstawowym narzędziem w ogóle utrzymywania się przy władzy w Izraelu. Natomiast no, styl prezydenta Trumpa wszyscy obserwowaliśmy. To jest człowiek, który uwielbia bombastyczne oświadczenia takie, że Iran już nie istnieje. Coś, co pod publiczkę jest rzeczywiście bardzo, bardzo modne.
Takie PR-owe zaklinanie rzeczywistości.
Tak, w rzeczywistości. No, bo prawda jest taka, że jeżeli się strony na przykład teraz dogadały, czego nie wykluczam, to my nie wiemy, na jakich warunkach. No, te warunki mogą być bardzo różne. Może na przykład kierownictwo irańskie uznało, że dotychczasowy system sojuszu jest zbędny i musi zacząć zajmować pozycje bardziej proamerykańskie. Ale przecież nikt tego nie powie. Ja nie mówię, że tak jest, ale przyjmijmy takie uwarunkowania. No to nie będzie tak, jak Trump chce, że nagle Iran padnie na kolana i powie, że tutaj w ogóle no, poddaje się. No tylko zmiana polityki będzie musiała zająć pewien okres czasu.
Istotna kwestia, jeszcze tutaj muszę wejść słowo na koniec, bo czasu oczywiście niewiele, zawsze możemy rozmawiać bardzo długo, ale jesteśmy ograniczeni czasowo.
No niestety.
Kwestia wpływu tego, co tam się dzieje, na to, jak wygląda Europa, nasza część Europy, Polska, czy tylko sprawa ceny ropy wpływa na nasze kieszenie i na nasze poczucie bezpieczeństwa, czy są inne konteksty? No dzisiaj mamy na przykład szczyt NATO w Hadze się rozpoczyna.
Tak, no, szczyt NATO w Hadze miał się zajmować innymi sprawami, więc bardzo możliwe, że zajmie się tym problemem rozejmu. Jak mówię, rozejmu, który może... Ja sądzę, że mimo wszystko on będzie, ale no, <laughs> kto wie, może się okazać, że było to całkiem nieudane zagrywka prezydenta Trumpa i na przykład wojna się przedłuży. Więc zajmie się tym i to jest bardzo niedobrze, ponieważ no, taki szczyt i tak w sprawie tej wojny nic nie ustali, natomiast rzeczywiste problemy, nazwijmy to strukturalne, mogą zejść na dalszy plan. A ogólnie pan mówi, no tak, Europa jest słaba militarnie i nie istnieje w tych wielkich rozgrywkach mocarstw. To trzeba sobie uświadomić. Unia Europejska nie jest żadnym graczem w dziedzinie tej hard power, jak to się mówi. A niestety no, weszliśmy teraz całkowicie w ten obszar hard power, czyli tej ostrej polityki, polityki militarnej. I tutaj Unia Europejska i europejscy partnerzy NATO w zasadzie nie istnieją lub są w każdym razie bardzo słabi. Mogą egzystować tylko jako sojusznik, no, głównie Stanów Zjednoczonych. Więc pod tym względem no, Europa musi być bierna, bo po prostu nie zbudowała żadnych narzędzi no, wpływów militarnych, czy nawet tych głębszych politycznych. Na nią więc sytuacja wpływa oczywiście ekonomicznie. No i tutaj zawarcie realnego rozejmu i to długotrwałego, takiego, który będzie miał szansę się utrzymać, byłoby bardzo dobrym sygnałem, bo wtedy te ceny ropy, które poszybowały w górę, równie szybko polecą w dół. Te reakcje giełdowe są na ogół troszkę nawet bez sensu, bo reagują momentalnie na pewne wydarzenia chwilowe.
No, czy chwilowe to się okaże?
Tak, no, jeżeli wojna się przedłuży, no to te wysokie ceny oczywiście też się przedłużą. W takiej analizie, wie pan, na ogół trzeba zawsze przyjmować jakieś, nie wiem, dwie opcje. Ja podając jedną, nie mówię, że nie należy zawsze rozważyć drugiej opcji. Bo to jeszcze jedna sprawa, no, która nam umyka. Mało jest czasu. Przypominam, że Iran musiał kalkulować i sądzę, że kalkulował na Rosję i na Chiny. Tymczasem w realnym konflikcie z Izraelem i USA, no pytanie, na ile w Teheranie uznano, że cokolwiek te kalkulacje dały, a na ile okazało się, że są one mało, mało wydajne. To jest jeden z problemów sytuacji.
Może się dowiemy już po owocach negocjacji, że te kraje brały udział w jakikolwiek sposób w finale rozmów.
No niestety tak, albo się okaże, że na przykład Iran zmieni dość zasadniczo swoją politykę, tylko mówię nie na zasadzie tak jak Trump chce, że ogłosi, że się poddaje i w ogóle leży i płacze, no tylko ogłosi swoje zwycięstwo, bo tu jeżeli zostanie nawet zawarty rozejm, to dopiero wtedy, kiedy kierownictwo irańskie ogłosi zwycięstwo. Jako dowód zwycięstwa pokaże rzecz realną, że w Tel Awiwie czy w Hajfie są zniszczenia, jakich nigdy nie było w miastach Izraelu. Punktowe, ale zawsze. Natomiast jak zmieni potem swoją politykę? To już jest pytanie.
I to jest wielokropek postawy w tym miejscu.
Tak, na duże.
Doktor habilitowany Bartosz Wróblewski, profesor w Instytucie Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie Uniwersytetu Rzeszowskiego, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
I przypomnę, ta rozmowa też na YouTube Polskiego Radia Rzeszów do obejrzenia i do odsłuchania.
Reklama.
Rysiu, jedziemy na zakupy do Merkury Market, a po drodze weźmiemy mamuśkę. Ona też zrobi zakupy.